Siemanko, z tej strony vitx i dzisiaj wam pokażę tutorial, jak wejść do sejfu czy do czegoś oto tego banku. O, to się nazywa Pacific Standard Public Deposit Bank. Tutaj przez te drzwi nie da się wejść, bo się nie da po prostu. O, zamknięte, nie da się. Tutaj jest łatwy sposób, żeby wejść. Trzeba tutaj po schodach, oj, po schodach. Teraz tutaj przechodzimy. Wchodzimy tutaj. Tutaj są takie dwa pokoiki, nic nie ma. Ciekawego tu też. Ale nas bardziej ciekawi dół. Więc chodzimy po schodach. Teraz tu już takie proste wejście? Właśnie nie. Musimy zrobić tak jak ja, więc kryjemy się o tak, bez broni. Dajemy lista akcji Gerald. Możemy też poprosić o akcję Geralda. Jak nie mamy tej akcji, to wtedy tutaj numer, dzwonimy do niego, a żeby do niego zadzwonić, trzeba odejść. Jak odejdziemy, zadzwonimy i będzie wszystko git. Tam poprosimy akcję. Lista akcji, Gerald, dołączamy. Jesteśmy, wszystko ok, wyjście, przerwać akcję, tak. Jak przerwiemy akcję, będziemy się znajdować po drugiej stronie. Teraz możemy zejść po schodach. Sejf jest zamknięty, więc jak go otworzyć? Po prostu, jak nie macie jakby bomb, to raz tutaj się strzeli i się otworzy. Bardzo szybko. A jak macie bomby przylepne, dajecie tutaj, w ten tutaj róg, czy nie róg, tam ścianę, odchodzimy, wybuchamy i sejf się też otwiera. Otworzył się, więc teraz przez drzwi i przez drugie drzwi i się znajdujemy, możemy wszystko rozwalić. Mogą się tutaj drzwi zamknąć. O tutaj, tak jak mi się zrobiły, to tylko wystarczy strzelić raz. Mamy te bomby. W ręce wychodzimy. No. I wybuchło. Więc to był poradnik, jak dostać się tutaj. Myślę, że to był dobry poradnik. I życzę Wam wesołych świąt i nowego roku. Do widzenia.